Jak podsumujesz dzisiejsze spotkanie? Pierwsze 30 minut słabe, wtedy padła bramka. W pozostałych minutach od mniej więcej 30 minuty całkiem ładnie to wyglądało.
No ja się z Pawłem nie zgodzę, że to wyglądało słabo. Moim zdaniem zostawiliśmy kawał serca na boisku, czy to było w pierwszych 30 minutach, czy w drugiej połowie, tak jak to pokazaliśmy. No nic, dzisiaj jedna bramka nas kosztuje. Kosztuje nas 3 punkty, chociaż jeden punkt moglibyśmy tu mogłyby zostać w Policach, bo naprawdę zasłużyliśmy na to całym sercem i zaangażowaniem i jeden punkt nam się należał.
Szczególnie bardzo ładnie gra wyglądała w ostatnim kwadransie pierwszej połowy, gdzie bardzo ostro walczyliście, wręcz jeździliście na tyłkach. Nie dało rady tak w drugiej połowie?
Druga połowa właśnie tak wyglądała, panie redaktorze, moim zdaniem. I my bardzo, bardzo zaangażowanie zaczęliśmy drugą połowę i moim zdaniem pokazaliśmy charakter tego zespołu, że ten zespół ma bardzo duży charakter i potencjał.
Jak trener podsumuje dzisiejsze spotkanie? Chyba niezasłużona porażka.
Myślę, że piłkarsko wcale nie odbiegaliśmy od jak nie było co ćwierćfinalisty, tak? Pucharu Polski, Gryfa Wejherowo. Pierwsza połowa troszeczkę słabsza pod tym względem, że może za bardzo się wystraszyliśmy tego Wejherowa. W drugiej połowie myślę, że to był na meczu to pełna dominacja na drugiej połowie. No trochę mieliśmy tych sytuacji, no można było coś tam strzelić, aczkolwiek no tak jak mówię, no to dalej jest młody zespół i takie frysowe płacimy, no. Ale już jest motyw, znaczy budujące to jest, że ci chłopcy teraz lepiej grają w piłkę, tak? Że my nie kopiemy tej piłki do przodu, nie bronimy się, tylko my gramy agresywnie, gramy piłką, staramy się grać od tyłu, przez środek, także to na pewno fajnie wyglądało w dzisiejszym meczu, na pewno ci, co byli na meczu, myślę, że nie nudzili się.
Obserwatorzy patrząc na mecz mogli uznać, że pierwsze 30 minut spotkania było najsłabsze w całym spotkaniu. Jarosław Jóźwiak się z tym nie zgadza. A jak trener to ocenia?
Znaczy ja myślę, że nie był takie wcale słabo, no mamy jakieś tam mankamenty, na pewno no, dzisiaj słabo wyglądał Bieniek Kamil, no nie, kolejny mecz i naprawdę to nie było jakieś tam wielkiego zawody, no. Za bardzo się przyglądał, a nie atakował, no co powiedzieć, no przesunąłem Patryka Baranowskiego do środka pomocy, myślę, że to jest dobre rozwiązanie, dzisiaj bardzo fajnie para stoperów Janicki i Domin, super grali, Murzynek, Jakubiak, czyli myślę też pozytywny mecz. No myślę, że cały zespół, no, że powoli się rozwijamy, na pewno brakuje nam tych punktów, bo nie ma za ładną grę, tylko po prostu jest punkty zdobywa się za bramki, także no szkoda tych punktów, no aczkolwiek no walczymy dalej, trzeba walczyć i zdobywać te punkty. Myślę, że nie ma co się wstydzić. Myślę, że i z Rumią, i z Wejherowem zagraliśmy bardzo dwa dobre spotkania. Aczkolwiek no, brakuje tej kropki, tak? Że nie mamy tych, mamy tę sytuację, nie potrafimy strzelić. Dzisiaj na pewno brak też Kosakowskiego był wyraźny, bo jednak z przodu brakowało mi tego gościa.